Co? Co się dzieje?
O, nareszcie się obudziłeś. Jeszcze gadasz po ludzku. Już myślałem, że całą drogę będę rozmawiał tylko ze swoim odbiciem we wiadrze ze szczynami.
Gdzie? Gdzie ja jestem?
Na Albatrosie, czy raczej Pak Partri w tym ich dziwacznym języku. W drodze do Ofiru.
Nie pamiętam, żebym zaciągnął się na statek.
O nie, bracie, to raczej ciebie tu zaciągnęli. Ponoć zabiłeś ich księcia.
A tak, ropucha z kanałów. Zaraza. Chyba mam szczęście, że mnie nie zabili na miejscu.
Zależy, jak na to patrzeć. Znam trochę ofirski. Słyszałem, jak mówili, że przyjechali tu na polecenie swojego króla, żeby odnaleźć i odczarować księcia. Przysięgali na honor swój, swoich rodzin i pięciu pokoleń wstecz, że doprowadzą go do domu całego i zdrowego.
A ja go zabiłem, świetnie. To teraz za punkt honoru obrali sobie pewnie doprowadzenie mordercy królewicza przed oblicze króla. Była ze mną dziewczyna, rudowłosa medyczka. Ją też pojmali?
Nikogo takiego nie widziałem. Byłeś tam sam.
Dobrze, znaczy udało jej się uciec. Mam nadzieję, że dotarła do domu. Dawno odbiliśmy od brzegu?
Pff, ja wiem. Nie, chyba nie tak dawno. Chociaż z drugiej strony... Zresztą co za różnica?
Spora. Jeśli mają mnie stracić, niespecjalnie mi się śpieszy.
A ja się w sumie nawet cieszę, że płynę do Ofiru. Ponoć mają tam białe konie w czarne paski. Zawsze chciałem je zobaczyć.
A to nie są przypadkiem czarne konie w białe paski?
Nie, czarne w białe paski są w Zangwebarze, jestem pewien.
Coś ty za jeden.
Felipe Calagrande, drobny złodziejaszek, zawodowy szuler, w wolnych chwilach przewodnik po Oxenfurcie, do usług.
Czemu tu siedzisz? Też zabiłeś jakiegoś księcia?
Według nich chyba się do tego przyczyniłem. Wynajęli mnie jako przewodnika, a ja doprowadziłem ich do kanałów, gdzie ty już rozprułeś brzuch temu ich królewiczowi.
Wybacz.
W porządku, nie twoja wina. Mogłem przecież siedzieć na tyłku w alchemii i grać w gwinta, zamiast chwalić się, że znam Oxenfurt od podszewki.
Próbowałeś się stąd wydostać?
Ba, użyłem całego mojego uroku osobistego, ale wszystko na nic. Może zbyt słabo znam ofirski.
Ja nie znam wcale.
Będziemy płynąć.
Pewnie ze dwa tygodnie.
Mogę cię w tym czasie pouczyć.
Erkal! Oriale!
Co on mówi?
Kazał nam się zamknąć.
Zaszło nieporozumienie. Mogę rozmawiać z kapitanem?
El Khaltsokhan! Khalavech Kharahu Alpachtagel!
Milcz, psie. Zabiłeś księcia i odpowiesz za to.
Gileam Valar Kwarvertchene!
Ode mnie zależało, już byś nie żył.
Rewarne rame akaner.
Zemsta nie należy do nas, tylko do króla Annarze.
Dorgate je alami.
Przysięgliśmy na honor.
Jak jest, prowadźcie mnie do kapitana.
Wajt alke ul egulat.
Jak?
Elkal!
W... Weitch? Weitch! Alche il Egelitch!
Elkal! Inkal Arikel, Urkenwend Auviter. In Shaval Kolayat.
Co się stało? Co on powiedział?
Żebyś siedział cicho i że za dwa tygodnie będziesz wisiał. A potem dodał coś w stylu: zobaczymy, komu wtedy będzie do śmiechu.
Dlaczego? Co powiedziałem?
Że chcesz kapelusz jego ciotki, mniej więcej.
Świetnie.
Daj spokój, nie ma co z nimi gadać. Cały czas tylko gniewnie gulgotają. Strasznie się wtedy nadymają, zauważyłeś? Jak te ryby. No te... jakżeż się one nazywają?
Nie ma tu nikogo, kto mówi we wspólnym?
Jest z nimi najemnik. Wygląda na Edirnczyka. To on mnie zwerbował, żebym pokazał im kanał. No i czarodziej, który nimi dowodzi. Też trochę zna, słyszałem jak rozmawiali. Ale wątpię, żeby któryś chciał z tobą gadać. Zamiast strzępić język, lepiej zdrzemnij się trochę. Czeka nas długa droga.
Nie chce mi się spać. Za to chciałbym, żeby przyszedł tu ktoś, z kim można się dogadać.
Witaj, Geralt. Pamiętasz mnie?
Pamiętam. Poznaliśmy się w Białym Sadzie. Jesteś...
Gaunter O'Dim, zwany panem Lusterko. Pomogłem ci odnaleźć Yennefer. A teraz znowu się spotykamy. I wygląda na to, że znowu potrzebujesz pomocy. Słyszałem, że grozi ci stryczek.
Poza tym strasznie słabo was tu karmią.
Jeszcze nie próbowałem.
Nie wygląda to najlepiej. Tak jak twoja sytuacja. Mógłbym spróbować cię stąd wydostać. Bo chcesz się stąd wydostać, prawda?
Chcę, ale co ty niby możesz?
Ho, ho, więcej niż myślisz. Pomogę ci, Geralt, ale muszę wiedzieć, że mi się potem odwdzięczysz.
Jasne. Nie ma nic za darmo.
Nie ma. W końcu jestem kupcem. To jak... Chcesz, żebym ci pomógł?
Chcę.
Umowa stoi. Po wszystkim spotkajmy się o północy na rozstajnych drogach pod wierzbami koło wsi Jantra. A i dam ci coś, żebyś o mnie nie zapomniał.
Co to?
Znak, że jesteśmy teraz wspólnikami.
Z kim rozmawiasz?
E, z nikim.
Nie cierpię pływać. Nigdy nie lubiłem. Buja jak cholera, ja mam chorobę morską. Ech, gdyby tak dało się przespać cały rejs.
Nie pisałem się na sztorm. Od teraz moja stawka rośnie.
Pomóż nam dotrzeć do Ofiru, a obiecuję, król sowicie cię wynagrodzi.
Co z więźniem?
Mamy go dowieść przed oblicze króla i klnę się na honor, że tak się stanie.
Nie moglibyśmy po prostu przywieźć jego głowy waszemu królowi, tak jak tego drugiego?
Ten drugi utonął i nic nie mogliśmy z tym zrobić. Tego dowieziemy żywego. Poza tym chcę zobaczyć kaźń, którą król dla niego przygotuje.
Jaką kaźń?
Za królobójstwo grozi kąpiel w smole, obdarcie ze skóry i poćwiartowanie.